I teraz tak, zachowania agresywne. Mówiliśmy o, y, o tym, że agresja jest tematem takim numer jeden, jeżeli chodzi o wyzwania. Często jest tak w Polsce, i też chciałam Państwa zainspirować, jak mamy dziecko ze spektrum, i które ma zachowania agresywne, to mówimy, no tak, ma zachowania agresywne, bo ma problem z komunikacją. Jak się pytam dalej, a dlaczego ma problem z komunikacją, to zwykle jest tak, że mówimy, bo ma autyzm, a autyzm zaburzenie i my się kręcimy w kółeczko, lub też drugi kierunek, który tutaj też Państwu pokazuję na bazie badań, jeśli występuje agresja u dziecka ze spektrum, to zwykle specjaliści, terapeuci, nauczyciele mówią, no bo nie umie sobie poradzić z emocjami. Ja mówię, okej, a czemu? Bo ma wysoki poziom lęku. Okej, czemu? Bo ma zaburzenia sensoryczne. I ja pytam, okej, czemu ma zaburzenia sensoryczne? I zwykle jest tak, i to jest jakby największy problem, że my się nie przebijamy przez ten fioletowy próg. My się po prostu nie przebijamy i dlatego jesteśmy po prostu nieskuteczni w pomocy dzieciom z autyzmem, ponieważ u dzieci ze spektrum trzeba przejść przez ten fioletowy próg, czyli przejść przez uwarunkowania medyczne.